Jakiś czas temu dzwoniłem do pewnych moich znajomych i rozmawiałem przez telefon o jakiejś tam sprawie. Kiedy rozmowa się kończyła, usłyszałem z oddali, bo rozmawiałem z mężem, od żony, takie wołanie: Adamie, pamiętaj, kochamy Cię. Mąż to powtórzył, ja też powiedziałem, też Was kocham. Ale kiedy skończyłem tą, tą rozmowę telefoniczną, uświadomiłem sobie, że bardzo lubię, jak ktoś mi takie rzeczy mówi. I że bardzo mi brakuje, kiedy mi tego ktoś nie mówi. I kiedyś słyszałem oczywiście od księdza Pawlukiewicza na jakimś wykładzie, że my bardzo łatwo mówimy do swoich bliskich, że ich kochamy, albo już jak nie żyją, albo jak coś przeskrobaliśmy, albo jak musimy. Na przykład, kiedy umrze matka, ktoś woła: mamo, jak ja cię kochałem! A ona przez niego zmarła, bo takie prowadził życie i tak martwiła się o niego. Albo jakiś mąż powie do swojej żony na jakąś rocznicę: no, kocham cię. Tak, na odczepne. Albo jak dziecko przyjdzie: tatusiu, jak ja cię kocham, jak cię kocham, daj mi stówkę. To takie jak mówienie o miłości, to nie o to chodzi. Ważne, żeby mówić do osób, które kochamy, o tej miłości i sami też to słyszeć. Jakże ważne jest, by tą miłość okazywać, mówić. Wtedy jesteśmy jakby impregnowani, zahartowani na wszelkiego rodzaju zranienia i grzechy. I to mówi dzisiaj do nas Bóg przez pierwsze czytanie, że nawet gdyby coś ktoś z nas doświadczył, jakiś trud, jakieś poranienia, to On sam, jeśli dopuścił, żebyśmy byli zranieni, to On sam nas uleczy. Uleczy nas swoją miłością. Uleczy nas wyznaniem tego, tej miłości przez Słowo, które do nas skieruje, przez Słowo wcielone Jezusa Chrystusa, przez konkretne fakty miłości w historii naszego życia, w historii Izraela, świata, Kościoła, przez konkretny fakt istnienia osoby, która nas kocha, przez modlitwę, wspólnotę rodzinną czy oazową pełną miłości. I teraz potrzeba, byśmy napełnieni tą miłością, dzielili się nią z innymi, byśmy mówili o niej, okazywali, a wtedy piękniejszy będzie świat. Odebierałem okulary jakiś czas temu od okulisty, optyka, i tam rozmawiamy z paniami, które sprzedawały, i akurat jeden kolega z pracy podrywał swoją koleżankę, będącą już szesnaście lat w małżeństwie, a on, on nie był jeszcze samotny. I ona mówi, on nie ma u mnie żadnych szans. A ja mówię, to pewnie pani jest szczęśliwa w małżeństwie. Ona mówi, tak, tak. Mój mąż często okazuje mi miłość, między innymi przez to, że co tydzień, w sobotę i w niedzielę, przynosi mi śniadania do łóżka.
Ten, ten facet tam później jeszcze czegoś nie powiedział, jak się później okazało, bo byłem drugi raz. I ta pani mówi, dobrze, że ten kolega czegoś nie powiedział. A ja mówię, no śmiało mówić, jesteśmy dorośli. A ona mówi, no, że my tam czasami kiedyś była taka sytuacja z mężem, że był, no tutaj dziwnie to określiła, ale powiem, jak to trzeba powiedzieć, przeżywanie sfery intymnej, akt seksualny, wyrażający miłość małżeńską. No i mąż spod poduszki wyciągnął płatki róż i obsypał mnie całą. A ja mówię, no to jeszcze nic, bo mam, słyszałem taką konferencję, gdzie, e, gdzie właśnie małżonka chcieli zawsze wyjechać na, gdzieś na wyspy jakieś tropikalne, to a nie było pieniędzy, to specjalnie zaaranżowała tak pokój, jakby było wyspą tropikalną. Rozsypała piasek wokół, wokół łóżka, e, palmy kupiła, e, piękną muzykę tropikalną, olejki e, zapachowe, wszystko było wystrojone w klimacie e, jakichś wysp tropikalnych. Ona sama też, żeby się dopasować, była pięknie ubrana e, w jakieś resztki po, <laughs> po orzechu kokosowym. <laughs> To znaczy taki miała strój kąpielowy i kiedy mąż przyszedł, to yy, to aż za nie mówił. Oczywiście w tym czasie dzieci gdzieś zostały wysłane w inne, inne miejsce i była okazywana miłość, wyrażana miłość. Jakże miłość jest twórcza, jakże miłość Boża jest pomysłowa, jakże Bóg jest pomysłowy w okazywaniu tej miłości. Tak samo my. Jeśli chłopak podrywa dziewczynę, jakże pomysłowy jest, jak robi wywiad, jak stara się, jak okazuje, jak dojrzewa do tego, by faktycznie być dobrym, dobrą partią dla konkretnej dziewczyny. Tak samo dziewczyna pięknieje, dba o siebie, pielęgnuje swoje piękno, uzdrawia swoje zranienia, by móc kochać, by móc wejść w właściwą relację. I tego pragnie też od nas Pan Bóg, byśmy przypadkiem nie weszli w takie myślenie faryzeusza. Ja już to jestem w oazie, w duszpasterstwie akademickim, jestem w ósmym liceum tutaj, młodzież, bardzo się cieszę, że nam przyjechali, pięknie grają, śpiewają. Jest to cząstka e, niewielka, ale za to cenna scholi w naszej szkole działającej pięknie, oprawiającej różne uroczystości, rekolekcji, jeżdżące na wyjazdy, czuwania robiące i tak dalej. I w tym momencie Pan Bóg chce, żebyśmy i my nie popadali w takie myślenie, że ja już nie potrzebuję uzdrowienia. Ja już byłem na takich rekolekcjach, takich, takich, takich.
Spotkałem, ktoś ostatnio mi mówił e, taką sytuację, że jeden ksiądz e, uzdrawiał, modlił się, znaczy modlił się, uzdrawiał i drugi ksiądz mu powiedział, ktoś mi to o tym opowiadał, że, że jeśli to, co czynisz, jest od Bożego Ducha, to pomodlimy się o to, żeby faktycznie przez Ciebie Bóg mocniej działał. Ale jeśli nie, to żeby zabrał od Ciebie tą, tą jakąś dziwną zdolność. Pomodlono się i przestał uzdrawiać. To świadczyłoby o tym, że nie było to od Boga. I można by tak pomyśleć, że ciężko nawrócić księdza, siostrę zakonną, animatora w ruchu Światło-Życie. Ciężko by skruszył swoje serce i stanął w tej postawie tego celnika i powiedział: Boże, miej litość nade mną grzesznikiem. Miej litość dla mnie, bo potrzebuję, bo jestem poraniony, bo wiele rzeczy w historii mojego życia nie było takie, jakbym chciał. Miej litość nade mną. Ty mi pobłogosław, Ty uzdrów moje serce, moją psychikę, moje ciało. Jakże Pan Bóg musi się nastarać, żeby nasze serce było skruszone, pokorne, a wtedy Bóg pokornym łaski daje. O cokolwiek będziemy prosić, człowiek pokorny, bliski Pana Boga, jego przyjaciel, naprawdę otrzyma. Prośmy w takim wypadku doświadczeni i skruszeni przez ten dzisiejszy dzień, widząc jak wiele jest braków, zranień, by Pan Bóg dalej uzdrawiał. Dziękujmy Mu za to, co nam dzisiaj pokazał. Otworzył może jakieś drzwi, przez które jeszcze trzeba pójść. Coś, co trzeba zrobić po tym dniu skupienia. I z kimś pogadać, do kogoś napisać. Bardzo nie lubię takich rekolekcji, na których jest tak fajnie. Bo jak jest tak fajnie i tak miło i tacy super są ludzie, ludzie wracają, jest jakaś sprawa, pokusa, atak złego ducha, pff, balonik pęka, nic z tego nie ma. Dobrą rzeczą jest, jak jest na tych rekolekcjach, oprócz tego, że jest fajnie, wspaniale, Bóg działa, są konkretne problemy, są konkretne trudności, są konkretne bóle, bo się docieramy, bo Pan Bóg pokazuje nam, że jeszcze mam wiele rzeczy do zrobienia. Jak wiemy, wielu z nas na wielu rekolekcjach oazowych było, szczególnie tajemnice bolesne są pięknym doświadczeniem na rekolekcjach, gdzie Pan Bóg pokazuje, ile jeszcze mam w sobie do przepracowania. Ile jeszcze muszę pracować przez cały rok, by jak pojadę na następny raz, faktycznie moje serce było bardziej kochające, bardziej oddane, bardziej skłonne do poświęceń i pokorne. Prośmy, by to dzieło, które dzisiaj Bóg rozpoczął, dalej kontynuował, by pokazywał nam miłość i mówił nam: kocham Cię. Byśmy my, ukochani przez Boga, mówili o tej miłości całemu światu, a szczególnie tym, których spotkamy. Mówili po prostu: kocham Cię.